Co się dzieje na tym? O kurde, jakiś, kurde, nie wiem, złodzieje są. Jezus Maria, to mnie denerwuje, dobra, muszę jechać. O kurde, tu policja jest. Dobra, ja już uciekam. Uciekam stąd. O, spotkałem go. Dobra, w końcu jadę. Ej, halo, halo, halo. To co? Ogólnie porwali tego, y, tego Aleksa porwali. Jak to Aleksa porwali? No porwali, dobra. Muszę jechać, pa. Hmm. Czy, czy to nie jest jego baza? Hmm, to jest jego baza. Muszę sprawdzić, czy jest samochód. To jest jego bus. Czy on gdzieś tu jest? Nie, nie ma. Muszę tam wejść. Trochę się boję. Aleksa. Czy tylko tu nie ma? Kurde, dobra, co? Muszę spadać. Kurde. Kurde. Dobra, ja już spadam. Hmm, dobra, muszę tutaj zobaczyć całe miasto. Czekaj, to nie jest to auto, o którym ja mówiłem? Hmm, podejrzane. Czy on jest? Hmm. Dobra, muszę tam zajechać, żeby nie zgubić auta. Dobra, teraz jadę. To jest bardzo dziwne. Bus? Hmm.
Muszę to wejść. Halo? Kurde, światło zgasło. Hmm. Mm. To tu. O, to gdzieś tam z tamtego pokoju. Dobra, jestem. Jezu, Alex, nic ci nie jest, już go załatwiłem. Halo, Alex. Co tam się dzieje? Hmm. Muszę wziąć broń. Ej, halo, co się dzieje? A, to ty. No, zostaliśmy tu więzieni, wiesz. To było tak, że po prostu on nas porwał i, i wiesz, y, ty go zabiłeś, żeby nie dowiedział się o naszej, o naszej gangu złodziei. Więc nie, dowie, nie dowiedział się i bardzo dobrze, że się nie dowiedział. Więc musimy terroryzować miasto Brookhaven. Dobra, ja idę. Halo. Słuchaj. Wiem, że mnie nie znasz i... Ale zabierz auto tego porwacza. Czemu? Zabierz. Dobrze. Pa. Ej, a tak w ogóle kto jest tym porywaczem tego yy, Aleksa? O, wiecie, ja wam powiem. To było tak, że patrzcie, ja wam pokażę nagranie, skąd on jest i w ogóle. On nagrał tutaj nagranie, patrzcie. <laughs> Dobra, zabiję ich wszystkich, którzy tutaj są i w ogóle. Zobaczcie. Wkurza mnie ten jeden taki. Muszę wziąć czołga, którego oczywiście jeszcze nie mam, ale muszę go zabić. Zabrałem bronię jakiegoś żołnierza i teraz muszę wziąć jeszcze moje drugie ubranie z plecaka. Wezmę se.
Otworę piec, plecak, no i dobra. Okej, okej. W plecaku nic nie mogę znaleźć. O, jest. Dobra. I teraz jestem z żołnierzów, ale teraz mnie nikt nie rozpoznał kompletnie. Będę musiał obserwować miasto i porwać tego Aleksa. Porwę tego Aleksa. Zobacz. No. Dobra. O, jaki on jest, dobra. Chodź tu, tu. Dobra, już. Zaraz stąd spadam. Widzicie? I właśnie on to zrobił. Pobił jednego żołnierza i się przebrał za żołnierza. Ale dobra. Ty, a ty musisz już iść. Ale niestety, bo jest taki jeden problem. Jaki problem? Taki, że po prostu nie przemyśleliśmy, że policja może nas złapać i że odkryje naszą, naszą ekipę złodziei. Jezus, dobra, pa, pa. Dobra. Alex, to będzie od dzisiaj twój dom, pa. Ale ten porwacz to może nie. Go tu nie ma. Postaramy się, tu będzie policja. Kurde, tą policję trzeba jednak usunąć. Tutaj niech będzie. Dobra. Jezus, tam była amerykańska policja, dobra. Uciekam jego busem i zobaczę, co on tam w ogóle ma. Czy w ogóle coś ma w tym busie. Jakiś hajs? Kolejny hajs. Hmm. No dobra, będziemy musieli pojechać. No niezły. Można sobie zmieniać. O, fajne. Ale dobra, jedziemy. Dobra. Ten bus muszę gdzieś... Muszę ten bus zostawić, żeby nikt go nie widział. To jest tajemny bus. Musimy go gdzieś w wodzie schować.
Tu jest lepiej. O. Okej, nikt się nie dowie. A teraz muszę zadzwonić po mojego szofera. Znaczy nie po szofera, tylko po prostu mój samochód yy, powinien zaraz tu być gdzieś. Muszę tylko go znaleźć. <gasps> O, jest, dobra, idę. Okej. Tutaj jest tyle hajsu. Tu jest chyba schowamy ten hajs. Będzie bezpieczne. Też to schowamy. Lecę. Do tego busa. Musimy tu zawieźć, bo nikt nie może go odnaleźć. Dobra. Tu, by, tu jeszcze schowamy, bo został mi jeszcze hajsu jakiegoś. Schowamy tam jeszcze teraz trochę tego hajsu. Dobra, tu schowamy. Teraz zadzwonię tutaj, żeby on przyjechał, no i potem wyjdę y, tam za dom i potem go zabiję. Możesz przyjeżdżać. Dobra, pa. <laughs> Zaraz przyjedzie, dobra. Teraz muszę tu czekać, aż przyjdzie. O, to był nietypowe miejsce. Hmm. Może gdzieś tutaj. Dobra, strzelam. Dobra, szybko go tam chowam. Weź tu, dobra, schowamy. Teraz spadam stąd. Dobra, jedziemy. Hmm, może tu gdzieś pod szkołą spróbujemy schować. Nie widać go, tego busa. Dobra. A najwyżej to nikt go nie odnajdzie. <laughs> No i dobra, nie mogę gdzieś. Dobra, uciekam tam. W to miejsce uciekam. Uciekam stąd.
Miejsce. Będzie git. Dobra, dołącz. No, no, no. No, co to jest za auto? Muszę koniecznie sprawdzić. Co tu pisze? Przemycanie pieniędzy dla, dla złodziei? Hmm, musi to być chyba zamknięte, sprawdzę. Otwarte. Jest, oni tu chowają. Czekaj, to jest prawdziwe? Prawdziwe. Nie, dobra, odkładam to. Muszę to zgłosić też. Dobra. Jakaś tam kartka chyba była. Ja tu mam tą kartkę przy sobie. Hmm. A nie, to nie jest kartka, to jest jakiś dowód. To jest złodziej Ondryka. Okolice, o, wal, okolice Walczywa. Yy, okolice Walczywa. Tutaj lat dwadzieścia pięć. Dobra, mam wszystkie dowody. Jadę na, na policję. Kurde, akurat teraz ich nie ma. No trudno. Przebiorę się za policjanta. Muszę to wszystko, te, te dowody zrobić. Rozróżnić to. Tutaj to połączyć z tym. Wszystko to zapisać. Dobra, mam wszystko. Dobra. Teraz musimy jechać tu na lotnisko. No i teraz tu ciekawe, czy ktoś się podobno umówił. Ja się tu chyba umówiłem z kimś, nie wiem, z kimś. O kurde, dobra, muszę iść po kartę. Musimy teraz iść na górę.
I spotka się z tym kimś, bo nie wiem, kto to w ogóle był. I kto chciał się ze mną spotkać, ale ja się nie boję, bo mam tutaj broń, jestem także zabezpieczony. Yy, to pan, tak? Yy, co na spotkanie się umawiał? Tak, to ja. Ogólnie mamy, musimy rozwiązać tę ekipę złodziei. Nazywa się Złodzieje są najlepsi trzy dwa jeden. To jest ich mail. Więc musimy wszystko odnaleźć. Ich dowody oraz pieniądze, które będą więcej warte niż oni. I te pieniądze nie, nie oddamy im, tylko do banku. Przecież oczywiste, że nie oddamy. No, więc oddamy je do banku. Potem ich aresztujemy, no i będzie po sprawie z tą ekipą złodziei, ale my mamy pełną ekipę i oni mają pełną ekipę, więc będzie trochę ciężko. Dobrze, ja po prostu wiem wszystko o tych złodziejach, bo ja ich znam. Muszę udawać tego dealera i w ogóle, więc muszę udawać dealera, żeby oni, żeby ich sprawić więcej informacji, więc dobra. Okej, dobrze to robisz, więc się teraz ubierz i pokaż, jak wyglądasz. Dobra. No już. Ty nawet dobrze. No, a skąd ty jesteś taki już umierzony? A, no bo włożyłem takie poduchy. Dobra, muszę kończyć. Pa. Pa. Dobra. Muszę teraz iść. Dobra. Muszę teraz udawać. Zrobię butterflipa. Uuu, dobra jest. O. Znowu jakiś złodziejaszek? O nie, nie, nie. Nie ma tak ze mną. Ktoś dzwoni do mnie. Halo? Kim jesteś? Słuchaj.
Jestem z detektywa, który może wszystko zrobić. Ale po co dzwonisz? Ja cię nie znam. Wiem, że mnie nie znasz, ale i tak cię zabiję. Nie będziesz mnie prosił. Pa. Muszę zabić tego kogoś. Hmm, muszę sprawdzić, czy nikogo tu nie ma. Hmm, dobra. Dobra. Więc ja już tego nie mogę wytrzymać. Dobra, wiem chyba, co zrobić. Będę leciał helikopterem i zobaczę cały świat, który będzie wszystko kontrolował i sprawdzał, czy wszystko jest z miastem ok i czy gang złodziei nadal trwa. Więc dobra, lecimy. Lecimy i sprawdzamy miasto.